Hejka, Mariusz.
Hej ja.
Co robisz? <laughs>
No to Bodzio nie nadąża i co?
No.
Ile ciapków w kolejce jest?
Jo.
Trzeba coś tu robić, nie?
Tak.
Tam już masz maska przód.
No, idę właśnie zobaczyć, tak zauważyłam. Kurczę. Zobaczcie. No już coś jest. Nadzieja. <laughs> Tu sobie ładnie czyścisz, no. I będziesz miał.
No, zobacz, tu se nagraj. Maska będzie ta sama, także nie ma co na głupoty pieniędzy wydawać, nie? Trzeba robić.
Tak.
No, a żeby to zrobić, to trzeba się trochę narobić.
Samo się nie zrobi, tak więc widzicie, kurczę, o, elementy. Każdy element rozebrany, nie? Ten co idzie, wszystko jest rozkręcone, nie?
Cała jest rozebrana. Ja.
Wszystko jest rozkręcone.
Tu zobacz, tu ktoś poheftał.
No właśnie, tak widzę.
Byle jak tak. No Bodzio pewnie heftał. <laughs> O, zobacz.
Nie. O.
To są tu spawy, zobacz.
No.
Tu kawał druta jeszcze, o. Popona wejdzie i co? I się przebije, nie?
No weź idź wyrzuć.
No.
No, to są spawy. Ale nie bodziowe.
Najgorzej w tych zakamarkach, bo te boczne to raz dwa się wyszlifuje, a te zakamarki, ten telewizor i górna część maski to najgorzej, nie?
No. Tak. I tu w środku nie.
Wtedy się kupi gumy. Znaczy najpierw się...
A tu, no to nie jest tak łatwo. Nie, nie.
No, najpierw się wyszlifuje, wtedy się zapodkładuje, wtedy się wykituje. Co trzeba, bo tu trzeba, na przykład telewizor trzeba tu wykitować. O.
O, jest trochę, no.
Najpierw się trochę wyklepie, a wtedy się zaszpachluje.
No tak.
No. Także eksponat muzealny kolejny będzie do kolekcji. Nie?
Tak jest.
No. Będziecie się tam cieszyć, nie? Co niektórzy. No, z eksponata.
Niektórzy się cieszą, chociaż mają radość.
No jo.
No.
A inni się cieszą w normalny sposób.
Tak.
No, pozdrawiam.
Tego bym poszukiwał. Tu jeden facet mi mówił, że mi to wyśle,
Czego?
że będzie miał takie coś i sprzeda mi. Chodź tutaj nagraj. Tu przychodzi, znaczy z tej 60 ogólnie już to nie przychodzi, ale wytłoczka, tak jak w Ursusie 330 bym chciał tutaj, wiesz, zastosować wytłoczkę, nie? Że będzie wytłoczka, czyli ta blacha, wypustka i napis dopiero sieknięty.
Aha.
I także jakby ktoś miał na zbyciu takie coś, to niech pisze w komentarzu albo na Facebooku do mnie się skontaktuje ze mną, bo ta wytłoczka jest poszukiwana, nie? A jak nie, to dorobimy z Bodziem sami, a jak nie dorobimy, no to będzie po prostu sam napis i koniec, nie? A jeszcze jakby ktoś miał atrapę od 60 jakąś oryginalną, to też by była mile widziana, ale jak nie, no to ta jest prosta w miarę i...
Tak jak. No oczywiście za pieniądze, nie? Bo ktoś może myśli, że no.
Jo. No ale za normalne pieniądze, nie za 500 zł, nie?
Już. Tak. No tak.
No. A jak nie, no to będzie to co jest, nie?
No tak.
Nie ma żadnego problemu. No, będę już szlifować dalej. A zobacz, taki podkład był biały.
Okej.
Nie wiem, co to jest, czy to jest epoksyd, ale raczej chyba nie.
Aha, to było tutaj, no, no, no.
Nie znam się. Dobra, lecimy.
To leci.
Myli się, nie?
No ale to z pola zobacz leci, bo chłopaki robią.
Robią, nie? A jakby ktoś się pytał, to ta maska idzie do 28, nie?
Deszcz nie pada, to się kurzy.
To jakby ktoś chciał wstawić mocniejszy silnik, to już będzie miał maskę dłuższa, nie?
Właśnie.
No, to trzeba trochę myśleć przyszłościowo, a nie tam się uwsteczniać do koni, nie? <laughs>
Tak więc trzymajcie się i do następnego razu z nami. Pa, pa!
Siejemy, siejemy kukurydzę.
Kuba jedzie, wałuje, a ja sieję. Miałem małą awarię prądnicy. Pasek mi zaczął się ślizgać. Później wam pokażę, co zrobiłem, aby z pola nie zjeżdżać i żeby to na polu zrobić. Na razie chodzi. No tylko ładowania nie mam, nie? Ale wiatrak, wentylator chodzi, pompa chodzi, więc ogólnie co? Silnik ma chłodzenie, więc siejemy.